Serwus, dzień dobry, dzień dobry was bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us. Słuchajcie, witam wszystkich w ten piękny dzień, naprawdę totalnie piękny. Słuchajcie, dzisiejszy dzień jest perfekto, naprawdę. Czy wy widzicie tą pogodę? Ja nagrywam ten odcinek specjalnie przed polskim, specjalnie, słuchajcie, w 10-minutową przerwę, tylko po to, aby móc, moi drodzy, wyjść na dwór dzisiaj na jakiś spacerek. Ja się po prostu czuję, jakby, nie wiem, już było lato, także mega się cieszę. Czy tam był węd? Okej, herbatka wentowała, słuchajcie, herbatka wentowała bez kitu! Dobra, co to było w ogóle? Co to było? Herbatka went w kafe. W kafe. Herbatka, dobra, słuchajcie, herbatka, herbatka, herbatka. Piszemy tutaj, że herbatka. Czarny, czysty, bo asteroidy robił. Ja też robiłam asteroidy, mam nadzieję, że to ktoś widział. W każdym razie, słuchajcie, tutaj głosujemy na brązowego, brązowy went. Jeszcze raz tak napiszemy. I ogólnie to, słuchajcie, pięknie, no perfekto. No nie dość, że mamy piękny dzień, to jeszcze... No, ja po prostu jestem zadowolona z mojego życia, naprawdę. Moje życie jest teraz idealne, także świetnie. Możecie zostawić łapkę w górę, wtedy będzie jeszcze bardziej idealne. No i jeżeli chcecie ze mną pograć, bo gram z widzami, tak jak zawsze, to zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez 2, ponieważ tam dodaję kod na relacje i tam możecie ze mną pograć. Także koniecznie wbijajcie, okej, mieliśmy rację, herbatka została wyrzucona. Także no to była szybka akcja, prawda? Naprawdę bardzo się cieszę. My mamy jeszcze tutaj dwie asteroidki do zrobienia, także pięknie, fajnie, że nam się to udało. No i teraz, słuchajcie, robimy jeszcze liście, także zrobimy je sobie. Jestem ciekawa, jak to jest z drugim impostorem, bo w sumie tego tu nie mam pojęcia. Tak, totalnie nie mam pojęcia, czy mamy jakieś zadanie? Mamy, okej, mamy tutaj czarnego, mam nadzieję, że czarny, nie no, czarny jest czysty, bo robił asteroidy, także to możemy być bezpieczni. No więc słuchajcie, idziemy sobie tak jak on, dołem i pójdziemy sobie do admina i potem do elektryka. Tak, to myślę, że ugramy, dobra. O nie, okej. Tego się nie spodziewałam. Więc tak, żółty nie żyje i niebieski zgłosił, więc tak, czarny wiemy, że jest czysty. Okej, powiedział mi, że też jestem ja czysta, więc spoko. I ele, więc słuchajcie, podejrzane teraz tak, ja nie, czarny nie. Zostaje biały, fioletowy, niebieski i zielony. Imo niebieski by nie zrobił selfa, więc to wykluczam, więc zostaje nam biały, fioletowy i zielony. Okej, wydaje mi się, że zielony. No właśnie mi się też tak wydaje, że zielony. Nie, to nie będzie zielony, bo on tutaj napisał brązowy, więc to nie będzie zielony. Fiolet. Fiolet albo biały. Okej, okej. Biały milczy. Tak napiszemy. Więc też podejrzany. Ja tutaj zeskipowałam. Okej, tutaj są dwa głosy. Tutaj biały milczy i tak jest cichutko, nic nie mówi i wydaje mi się, że to też może być troszeczkę podejrzane, także no biały te. Wydaje mi się, że biały. Dobra, tak stawiam, że biały, słuchajcie. Wydaje mi się, że biały, może nie. Może fioletowy, ale Jest taka opcja, więc powiedzmy, że biały. Okej, my sobie tutaj zrobimy pliczki. Na luziku, nie będziemy się tutaj przejmować, słuchajcie, niczym. Także spoko, chillera, oni ogarną to światło zaraz. Okej, no i proszę, już jest ogarnięte, więc super. Ja jestem cały czas z czarnym. Czarny to jest mój ziomek, tak? Ja z czarnym się czuję bardzo bezpiecznie, okej. I idziemy teraz do elektryka. Mam nadzieję, że tam ciała nie będzie. Okej, biały i fioletowy, okej. Mamy tutaj świętą czwóreczkę. <laughs> I w każdej chwili może się coś, prawda, wydarzyć. Okej, zostawiam fioletowego i białego. Biały idzie w prawo. Wszyscy idą w prawo. Ja tutaj mam zadanie, ja tutaj chcę iść. Okej, dziękuję. Jest też niebieski tutaj i ten niebieski to też jest w zasadzie podejrzany. Ale dobra, na razie idziemy zrobić po prostu zadanie. No i mamy, widzę, że tutaj ten, super, ciało. Ciało w storage. Tak napiszemy. Zielony do niego podchodził, ale to raczej nie był... No, czekajcie. Kurde, zielony tam faktycznie, znaczy biały tam faktycznie szedł. No, szedł tam. Tak, chyba biały. Wydaje mi się, że biały to mógł być on, ale zapomniałam, że jest jeszcze zielony. Okej, zagłosowałam na białego. Wszyscy na niego zagłosowali. Zobaczymy, czy... Okej, wygraliśmy. Ja już się tak zestresowałam przez chwilę, że to nie będzie on, ale na całe szczęście nam się udało. Także mega się cieszę, także słuchajcie, lecimy z drugą rundką. Także jazda, moi drodzy, z tematem. Okej, jest Don Chris, jest Murcik, jest Byczek, słuchajcie, to jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Myślę, że to będzie fajna też arenka. Już zobaczymy, dobra, słuchajcie, znowu z tymi crewmate'ami, więc nie ma stresu. Możemy wychillować, okej. No to tak, gdzie mamy? W nawigacji mamy jakieś zadanie. No to w takim razie oczywiście lecimy sobie do nawigacji najpierw, dlatego że jakby, nie wiem, nie lubię nigdy po prawej stronie chodzić, więc wolę tutaj przyjść na samym początku po prostu. Okej, byczek sobie tutaj stoi, chyba zrobię taska. My sobie tutaj zrobimy taska, tą piłeczkę, czy co to, nie wiem nawet co to jest, ale nie wiem, ja to nazywam piłką. Okej, proszę mnie nie zabijać, panie czerwony. Zróbmy sobie może jeszcze tutaj paliwo przy okazji, pójdziemy sobie najpierw do admina. Chociaż nie, do admina pójdziemy w następnej rundzie. Teraz sobie pójdziemy tutaj. Porozwiązać taski. Okej, tutaj mamy pomarańczowego i Don Chrisa. Mam nadzieję, że oni mnie oczywiście tutaj nie zabiją. Okej, jeszcze jest byczek i Murcik. Dobrze, akurat ich kojarzę obu. Dobra, mamy zrobiony task. Lecimy na lewo do reaktora. I ten, okej, tu jest fioletowy i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okej. I mam jeszcze jedno zadanie, dobrze, dobrze, znaczy jedno zadanie po lewej stronie. Albo dwa? Będziemy chyba musieli jeszcze jedno paliwo zrobić, nie? No tak myślałam.
Okej, tutaj ten Chris idzie. Czekajcie, sprawdzimy, czy tutaj może jest w medbayu jakieś ciałko. Ale czysto, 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 bardzo czysto. Podejrzanie aż czysto, że to nie ma nigdzie żadnego ciała. Okej, zrobimy sobie teraz, jak jesteśmy tutaj po drodze, to taski w adminie. Okej, czy tutaj? Myślałam, że to jest jakieś ciało. Okej, pięknie. Tutaj byczek jest. Dobra. I ostatnie mam jeszcze dwa zadania. Dobra. Znowu paliwo musimy zapełnić i chyba kabelki raz jeszcze. No nie no, znowu kurde, ile mamy tego paliwa zapełnić? Tylko sprawdzę, czy... No okej, tak myślę. Okej, w elektryku też było, napiszemy. W Ele też było ciało. Okej, tak napiszemy. Ale nie zdążyłam zgłosić. Tak napiszemy. Czyli Ele i gdzie jeszcze? Bo jeszcze ta herbatka została znaleziona przez żółtego. Brąz, skąd szedłeś do kafe? Uuu, byczek podejrzewa tutaj już tu, no mamy jakieś tropy pierwsze. Z tamtej strony. Zrobiliśmy kabelki w kafe. Okej, wydaje mi się, że będzie, słuchajcie, tutaj skip, bo no nie mam żadnych pomysłów na to, kto mógłby być impostorem i tak dalej, także słuchajcie, skipujemy. Bo żadnych podejrzeń nie ma, ale kurde, no musimy wywalić jakiegoś impostora, bo trzeba jakieś podejrzenia mieć do tego, że to tak nie może być, słuchajcie, to nie może absolutnie tak być, także musimy znaleźć kogoś. Jak najszybciej, okej, dwóch impostorów dalej zostało, my sobie zrobimy tutaj przy okazji w kafe kabelki. Okej, żeby było już i pójdziemy teraz zrobić to paliwo. Dobra. Perfekto. I teraz lecimy zrobić do tego lower engine paliwo i będziemy mieć już chyba wszystkie zadania zrobione. Także spoko, więc słuchajcie, idziemy. Robimy i mamy, słuchajcie, bailando, więc pięknie. Teraz możemy, słuchajcie, obserwować wszystko. Dobra, więc mamy tutaj security, nie ma nic, w reaktorze również nic. Pójdziemy na górę. I zauważmy, że jest jakieś ciało, nie ma tutaj żadnego ciała, okej. Możemy pójść na prawo, bo w sumie na prawej stronie nie byliśmy. Okej, zostało zgłoszone ciało, cebulka nie żyje. I zielony zgłosił, dobra, zobaczymy. Potem w kierunku admina w L. Znaczy, czysty skan miał. Don Chris mógł zrobić taką sytuację, że zwentować się do security, stamtąd wyjść i wtedy zabić, no nie? Bo ja go mijałam tam. Ja byłam na adminie w panelu. Okej, ja chyba w kafe. Ja nawet nie wiem, ja nawet nie pamiętam, gdzie byłam. W sumie, dobra, nieważne. Skipujemy, ale według mnie Don Chris jest tutaj bardzo podejrzany oraz Fiolet, ponieważ nic absolutnie nie pisze. Także to są moje typy. Jest jeszcze możliwa Murcix, ale Ale nie do końca wiem, zobaczymy, słuchajcie. Dobra, dwóch impostorów tutaj zostało. Więc teraz będę wszystkich śledzić. Don Chris idzie w prawo. Okej, i zielony idzie na dół, i fioletowy również. Okej. Okej. I mamy tutaj po lewej stronie reaktor włączony. Ale ja... Okej, czekajcie, bo musimy zobaczyć tutaj fioletowy co robi. Dobra, fioletowy jest czysty, okej. Fioletowy jest czysty, czyli zostaje nam Don Chris, byczek, ale byczek to wydaje mi się, że nie. Szybko, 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 szybko. Okej. Byczek nie. Don Chris i fioletowy. To są moje typy. Don Chris i fioletowy. Ale nie wiem w sumie. Nie wiem, nie jestem pewna, ale to są moje typy. Zobaczymy w sumie. Ja sobie tutaj przejdę gdzieś, nie wiem, dołem. Okej, mamy tutaj zielonego. Zielony też w sumie może być. Nie pamiętam w sumie co on... No właśnie. No właśnie, no właśnie, tak coś czułam, słuchajcie. Ale do Chrisa byłam w sumie pewna. Także słuchajcie, tym akcentem kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie łapkujcie i subskrybujcie. Wyjdźcie też na dwór, słuchajcie, bo jest naprawdę mega fajna pogoda, także koniecznie, no, wyjdźcie na spacer, bo jest serio mega spoko. A my się widzimy jutro o 15:30 oraz jeszcze dziś o godzinie 18:30 na moim głównym kanale na odcinku z Minecrafta, także wbijajcie. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie raz jeszcze, trzymajcie się i widzimy się później, tak jak zawsze. Pa, pa!